My pokojówki, wróżki zdrowuszki, serdecznie wszystkich witamy i na bajkę o wróżce dzisiaj zapraszamy. Jestem wróżka zdrowuszka, tak mnie mama nazwała. Imię mam takie, bo jadam zdrowo i nigdy nie chorowałam. Mam swój pałacyk z wielkim ogrodem. Mam swych interesantów. Często rozdaję im swe warzywa, bo są bez konserwantów. Choć jestem wróżką, ciężko pracuję. Pracuję bez westchnienia, szczególnie wtedy, gdy rad udzielam w sprawach zdrowego żywienia. Ojej, ojej, co się dzieje? Cóż to za jęki okropne? Widzę i słyszę, że przyszły dzieci mają problemy zdrowotne. To ja tymczasem na tronie spocznę, bo dziś od rana po zamku krążę. Najpierw wysłucham, potem być może szybko ten problem rozwiążę. Zapraszam serdecznie.
Och, wróżko zdrowuszko, potwornie się czuję. Mam gorączkę i ból głowy, chyba zwymiatuję. Zjadłam wczoraj prosto z pola zielonego pomidora i marchewkę też chrupałam. Jadłam z piachem, nie przestałam. O, moja biedna, nie martw się. Idź do domu, połóż się. Z twej choroby taka puenta i dobrze ją zapamiętaj. Myj przed jedzeniem warzywa i dojrzale je spożywaj, bo warzywa zdrowie dają, gdyż witamin dostarczają.
Dziękuję ci, wróżko, za mądre słowa. Na pewno w sercu je zachowam.
Wejdź proszę. O cóż to za kłopot mamy? Widzę, że problem z zębami. Stąd już zobaczyłam, że są obolałe i na dodatek mocno spróchniałe. Moja droga, powiedz mi proszę, czy ty słodyczy jesteś smakoszem?
O, wróżko zdrowuszko, powiem ci w sekrecie, że dla mnie słodycze są najlepsze w świecie. Nie znam smaku sera, owoców i ryb, ale z lizakami uporam się w mig. Obce jest mi mleko, obce są otręby i przyznam się szczerze, rzadko myję zęby. O wróżko zdrowuszko, zrób coś z mym frasunkiem, bo dzisiaj jesteś dla mnie ostatnim ratunkiem.
W twym przypadku prosta rada, u dentysty zęby zbadaj. Jadaj więcej sera, jaj, o higienę zębów dbaj, a lizaki i krówki zamień na surówki.
Dziękuję ci, wróżko, za rozmowę z tobą, a twe cenne rady zabiorę ze sobą.
Zapraszam następnego interesanta. Och, widzę, że na mą poradę już najwyższa pora. Dlaczego tak się z bólu zwijasz? Czy zjadłeś muchomora?
Wczoraj kieszonkowe od taty dostałam, kupiłam worek chipsów, wszystkie pozjadałam, a oprócz tego wypiłam jeszcze dwie butelki coli i nie rozumiem, czemu dzisiaj strasznie mnie brzuch Boli.
O mój Boże, gdzie w tym wszystkim podział się rozsądek?
Nie wiem, wróżko, ale błagam, wylecz mój żołądek.
To ja szybciutko ci podpowiem. Jadaj produkty, które są zdrowe. Zamiast chipsów i coli owoce spożywaj. Dodaj jeszcze ser, mleko i świeże warzywa. Co do warzyw weź moje, bo są niepryskane i bez sztucznych nawozów wypielęgnowane.
Dziękuję ci, wróżko, za porady twoje. Jutro zdrowa dieta wejdzie w życie moje.
Drogie dzieci, zanim się dziś rozstaniemy, proszę was gorąco, przypomnijcie moje rady, ale śpiewająco. Pamiętajcie również o tym, że oprócz jedzenia ważną rolę odgrywają ruchowe ćwiczenia.
Rady wróżki dobrze znamy i w serduszkach zachowamy. Pierwsza rada taka jest: myj jarzyny, zanim zjesz. Pierwsza rada taka jest: myj jarzyny, zanim zjesz. Jeśli zdrowe zęby chcesz mieć, nie wystarczy tylko chcieć. Zjadaj nabiał, mleko pij i codziennie zęby myj. Zjadaj nabiał, mleko pij i codziennie zęby myj. Trzecia rada ważna też jest, gdy zachować zdrowie chcesz. Zamień chipsy na warzywa i codziennie je spożywaj. Zamień chipsy na warzywa i codziennie je spożywaj.
Rady znacie doskonale.
Już kłopotów nie ma wcale. Kto pomocy potrzebuje, to do wróżki niech wędruje.